Waga, ważenie, masa, ciężar ciała. Będę chciał bliżej przyjrzeć się tym wielkościom fizycznym. W tym celu spróbuję przedstawić drogę, jaką musiał przejść każdy fizyk, który dokonywał odkrycia prawa fizycznego na drodze doświadczalnej. Oczywiście nie jest tak gładko, tak przyjemnie, że dane prawo siadał i odkrywał sobie jeden fizyk. Do odkrycia prawa przyczyniało się ich niejednokrotnie wielu, wielu po drodze. Każdy z nich przykładał do tego jakąś cegiełkę i był taki, który ostatecznie to prawo sformułował i w tej postaci ono zaczynało funkcjonować. Prześledźmy więc, jak to się odbywało teoretycznie. Ciepło pobrane przez ciało Q zależy wprost proporcjonalnie od przyrostu temperatury, ale zależy również od masy, jaką to ciało posiada. I w tym momencie uczony stwierdza, że istnieje jednak jeszcze jakaś cecha, której jeszcze nie znamy, a która wpływa na to, że ciało pobiera więcej albo mniej ciepła, będąc ogrzewanym o tę samą ilość stopni. Mówiąc prościej, jeśli mamy dwie kostki 100 gramów każda, jedna z żelaza, druga z aluminium, to każda z tych kostek ogrzana o tę samą ilość stopni pobiera różną ilość ciepła. Tę cechę, która charakteryzuje ciało pod tym względem, nazwano ciepłem właściwym C. Potem napisano równość, bo nie znajdowano więcej wielkości fizycznych, które by wpływały na ciepło pobrane albo oddane. I to jest prawo. Biorę je w ramki. Czytamy je. Ciepło pobrane przez ciało zależy wprost proporcjonalnie od ciepła właściwego, od masy i od przyrostu temperatury. Tu po raz pierwszy pojawia się ciepło właściwe, wielkość fizyczna, która jeszcze przez nas nie została zdefiniowana. Wyznaczamy tę wielkość i mamy definicję ciepła właściwego. Jest to stosunek ilości ciepła pobranego do masy i do przyrostu temperatury. No i stąd mamy już jednostkę ciepła właściwego. Inne prawo, prawo dotyczące siły sprężystości, działającej na przykład w pręcie rozciąganym czy też ściskanym. Dotyczy to prawo części prawa Hooke'a, części zakresu sprężystości. Otóż w ciele rozciąganym pojawia się siła sprężystości, będąca wynikiem rozciągania tego pręta. Musimy przyłożyć siłę zewnętrzną, wewnątrz pojawia się siła naprężenia wewnętrznego F. I zależy, okazało się po wielu badaniach, ona wprost proporcjonalnie od wydłużenia X.
I zauważono również, jeśli to na przykład była sprężyna, że wpływ na wartość tej siły naprężenia wewnętrznego mają pewne, w cudzysłowie, osobiste cechy danej sprężyny. A więc na te cechy składają się właściwości materiału, z którego została ona wykonana, wielkości geometryczne charakteryzujące tę sprężynę. I zbierając te zależności w jedną wielkość fizyczną, powiedziano, że siła sprężystości, która się pojawia w rozciąganym ciele, zależy wprost proporcjonalnie od współczynnika sprężystości K. Następnie stwierdzono, że nie ma innych wielkości fizycznych i podano prawo. No, prawo to dotyczy zakresu sprężystości ciała rozciąganego, czyli części prawa Hooke'a. Współczynnik sprężystości tutaj pojawia się pierwszy raz. Definiujemy go. Jest to stosunek siły sprężystości działającej w danej chwili do wydłużenia ciała w zakresie sprężystości. I mamy jednostkę współczynnika sprężystości. Rozszerzalność termiczna ciał wiąże się z rozszerzalnością liniową, objętościową. Ja przedstawię, jak wyglądało badanie, jak wyglądałoby badanie przyrostu długości ciała ogrzewanego o ileś stopni Celsjusza. A więc ten przyrost długości delta L zależy od długości początkowej L0 i od przyrostu temperatury delta T. Ale zauważono, że ten przyrost będzie inny, jeśli na przykład druty będą wykonane z różnych metali. Albo kostka sześcienna będzie wykonana z różnych metali, wtedy ogrzana o tę samą ilość stopni, ta długość krawędzi czy długość drutu będzie w różnym stopniu się wydłużała. Delta L będzie różne. Wprowadzono wielkość fizyczną, która o tym decyduje, a która charakteryzuje pod tym względem ciało, współczynnik rozszerzalności liniowej alfa. Znak równości, bo nie ma innych wielkości fizycznych wpływających na przyrost długości ciała. I mamy prawo. Z tego prawa wyznaczamy, definiujemy w oparciu o to prawo współczynnik rozszerzalności liniowej. Jest to stosunek przyrostu względnego długości do przyrostu temperatury. No i oczywiście Mamy również jednostkę tej wielkości. Jeszcze jedna sprawa. Dotyczy oporu przewodnika. Opór przewodnika w kształcie drutu zależy wprost proporcjonalnie od długości i odwrotnie proporcjonalnie od przekroju poprzecznego. I jest jeszcze cecha pewna, charakteryzująca materiał, z którego jest wykonany przewodnik, która wpływa na to, że opór tegoż przewodnika jest większy albo mniejszy. Tę wielkość fizyczną nazwano oporem właściwym. Zdefiniowano w oparciu o to prawo definicję, podano definicję oporu właściwego, stosunek iloczynu oporu i przekroju poprzecznego do długości i podajemy jednostkę, definiujemy jednostkę oporu właściwego. Jak jest z drugą zasadą dynamiki? Otóż druga zasada dynamiki mówi, że przyspieszenie ciała zależy wprost proporcjonalnie od siły i odwrotnie proporcjonalnie od masy. Newton w swoim dziele, w którym opublikował zasady dynamiki Newtona, to 1687 rok, tego prawa nie podaje w zapisie matematycznym, ale pięknie mówi o tym, jak ono brzmi. Żeby sformułować to prawo, Newton już znał pojęcie siły, zdefiniował, co to jest siła. Uprzednio wśród 8 definicji na początku dzieła, które podaje, definiuje siłę. Możemy przypuszczać, że znał już jednostkę siły. Jednostkę siły, którą w tym układzie, bo przecież drugiej zasady dynamiki jeszcze nie znał, jednostkę siły, którą musiał zdefiniować w oparciu o sprężynę. Jak było? Można się tylko domyślać. W drugiej zasadzie dynamiki, więc patrząc na nią, czytamy, dowiadujemy się, że przyspieszenie ciała pod działaniem siły jest wprost proporcjonalne do niej i odwrotnie proporcjonalne do masy. Piszemy znak równości, mamy prawo, drugą zasadę dynamiki. I teraz ta masa, która tutaj pojawia się po raz pierwszy, jest to masa bezwładna, dzisiaj mówimy.
Jest to masa, która daje o sobie znać, gdy ciało podlega działaniu siły. Gdy ciało spoczywa, tej masy występującej w drugiej zasadzie dynamiki nie jesteśmy w stanie zmierzyć. Zatem tę masę, to M, nazywamy tutaj masą bezwładną. I tu jest zawarty sposób pomiaru masy bezwładnej. Chcesz znaleźć masę bezwładną? Przyłóż siłę o danej wartości, znajdź przyspieszenie, jakie ona nadała ciału, podziel przez siebie i będziesz mieć masę. No tak się jednak stało, że fizycy po drodze, od czasów Newtona, doszli do wniosku, że lepiej jest zdefiniować jednostkę siły w oparciu o drugą zasadę dynamiki. Wtedy stosowanie tej jednostki w wielu krajach będzie o wiele łatwiejsze, bo tak trzeba byłoby sprężyny rozprowadzać po różnych krajach, a tak tylko rozprowadzamy wzorzec masy, który w Sèvres pod Paryżem jest przechowywany. A żeby w każdym kraju była sprężyna taka jak w Sèvres pod Paryżem, to zauważmy, trzeba by byłoby ją wykonać z identycznego stopu. Poza tym rozmiary sprężyny musiałyby być identyczne. Byłoby to bardzo trudne do przeprowadzenia. A w oparciu o drugą zasadę dynamiki siłę, jednostkę siły definiujemy w sposób dosyć prosty do powtórzenia, do odtworzenia. I tak 1 Newton to siła, która ciało ma 7 kg, nadaje przyspieszenie 1 metr na sekundę kwadrat. Pamiętajmy jednak, że masa bezwładna pojawia się po raz pierwszy tu. I tu jest zawarty sposób jej pomiaru. No to jak to jest z wagą? Otóż, kiedy waga jest tarowana, kiedy jej belka jest idealnie pozioma i kiedy ciało na jednej szalce posiada taką wartość, taką wielkość, że odważniki na drugiej w szalce znajdujące się naciskają na te obie szalki siłami N1 i N2 i w stanie równowagi te siły oczywiście muszą się równoważyć. Ale wiemy, że nacisk na poziome, nieruchome podłoże jest równy ciężarowi. Nie sile grawitacji, jest równy ciężarowi. A ponieważ ciała pozostają w spoczynku, no to oczywiście do ciała i do odważników są przyłożone siły reakcji, takie jak ciężary. Wszystkie sześć sił na tym rysunku mają te same długości. Ich wartości są takie same. Co najwyżej zwroty mogą się różnić. No to zapiszmy to wszystko. Naciski w stanie równowagi są sobie równe.
Ciężary są sobie równe. Ciężary to nic innego jak M1G i M2G. G upraszczamy i znajdujemy M1 równe M2. No rzeczywiście. Za pomocą wagi znajdujemy masy, ale zobacz, jaką drogę za każdym razem trzeba przejść, żeby zrozumieć, że waga nie służy do znajdowania masy, tylko do porównywania sił, do doprowadzania do stanu równowagi. A potem jesteśmy w stanie, dokonując przeliczeń, obliczyć masę, która występuje w tym przypadku, masę ciała ważonego. I na zakończenie siła grawitacji. Prawo powszechnej grawitacji. Otóż dwa ciała oddziałują na siebie polami grawitacji, przykładają do siebie siły przyciągania. Jeśli ktoś mi powie od razu, że siły grawitacji zależą od masy, a ja spytam od tej masy, która jest tu, od masy bezwładnej, to popełni błąd. Bo siły grawitacji występują również wtedy, kiedy dwa ciała spoczywają, a więc nie ma przyspieszenia, z jakim ciało poruszałoby się. Zatem we wzorze tu występuje, podkreślam wyraźnie, mg, mg, masa grawitacyjna. Siła grawitacji zależy wprost proporcjonalnie od obu mas grawitacyjnych i odwrotnie proporcjonalnie od kwadratu odległości między tymi ciałami. No ale badania z 1909 roku fizyka węgierskiego Eötvösa pozwoliły stwierdzić, że między masą bezwładną, tą tu, a masą grawitacyjną tu istnieje proporcjonalność. Wprost proporcjonalne one do siebie są. Czyli moglibyśmy napisać mg równa się współczynnik proporcjonalności razy m. Masa grawitacyjna równa się współczynnik proporcjonalności razy masa bezwładna. No, tego nie zrobiono, ale badając siły grawitacji między ciałami stwierdzono, że aby ten wzór był poprawny, to trzeba wprowadzić stałą grawitację G. Zwróćcie uwagę, stała grawitacji G jest stała dla całego wszechświata. Na razie wszystkie badania pokazują, że w każdym punkcie wszechświata stała grawitacji ma tę samą wartość. W związku z powyższym, gdy napiszemy ten współczynnik grawitacji, a masę będziemy wstawiali tą, którą znaleźliśmy w oparciu o drugą zasadę dynamiki, no to mamy wzór w tej postaci, gdzie masy m to masy bezwładne. Ponieważ to, co powiedział, co zrobił Eötvös, Fizycy umówili się utożsamiać masę bezwładną z masą grawitacyjną tu. I ostatecznie prawo powszechnej grawitacji zapisujemy w takiej postaci jak drugą zasadę dynamiki. Masa, masa, nie podkreślamy jaka. Podkreślamy, że chodzi o masę bezwładną, gdy ruch ciała z przyspieszeniem odbywa się pod wpływem siły S, F, a gdy ruch, ten sam ruch, gdy odbywa się pod wpływem siły grawitacji i opisujemy tę siłę tym wzorem, to o masie tu występującej bezwładnej mówimy, że jest to masa grawitacyjna.